Pielęgnacja czosnku i cebuli w maju polega przede wszystkim na odchwaszczeniu naszych zagonów. U mnie zarosły już strasznie, dlatego teraz szybciutko muszę oczyścić, powyrywać wszystkie chwaściory, ponieważ i cebula, i czosnek konkurują o składniki pokarmowe i o wodę z tymi chwastami. One nie lubią mieć tutaj żadnej konkurencji. I czosnek, i cebula, która rośnie u mnie tam dalej. Cebulę właśnie tutaj odchwaściłam już i zasiliłam. Chwasty, które zebrałam, zostawię na zagonie. Niech one sobie tu wyschną, one tutaj zrobią niemalże ściółkę, wyschną i dzięki temu też nie będę przenosiła chwastów. I moja cebula, która już przepięknie, muszę powiedzieć, tutaj rośnie, to już dosłownie w oczach widać tą różnicę. Nie widać na niej braków pokarmowych, szczypior jeszcze stoi. I właśnie, nie załamujcie go. Pytacie się, czy załamywać szczypior. Na pewno nie w tym momencie. I też nie urywajcie tych szczypiorków. Te szczypiory karmią tą cebulę. I zasilamy nasze cebule i czosnki. Ja zasilam je gnojówką z obornika granulowanego. A jak przygotować gnojówkę? Wystarczy nasypać kilka garści do wiadra, zalać wodą, odstawić na 2-3 tygodnie, co jakiś czas przyjść, zamieszać. I powstaje, o proszę bardzo, taka breja drogocenna dla naszych warzyw. Do konewki wlewam litr takiej gnojówki 10-litrowej i tym zasilam cebulę i czosnek. Czosnek już tutaj ma żółte końcóweczki na swoich szczypiorach. To może być oznaka braku składników pokarmowych albo wody. Więc oczywiście regularnie podlewamy, ale zobaczcie, jaka jest różnica. Czosnek harnaś jest tutaj, a tuż obok wielgachny, grubachny czosnek słoniowy. A on to wygląda niemalże jak por. Przepiękny, przepiękny, grubaśny. Nie wiem, czy widzieliście, jak wyglądają jego ząbki. To najczęściej są 2 albo 3 ząbki, takie mieszczą się w dłoni. Świetny, polecam. Jeżeli jeszcze nie uprawialiście, to koniecznie wysiejcie go późną jesienią. Napiszcie mi proszę w komentarzu, jakie odmiany czosnku Wy w tym roku posadziliście na swoich zagonach. U mnie króluje oczywiście harnaś. Jakie jest dobre sąsiedztwo czosnku i cebuli? Ogórek. Bardzo dobrze z sobą rosną, także możecie wypróbować. Zagon odchwaszczony, chwasty zostały na glebie, niech sobie wyschną i podlewamy dość obficie. I ostatnia rzecz, która podlega pielęgnacji, jest to ściółkowanie. Czyli podsumujmy. Najpierw odchwaszczamy zagony, podlewamy nawozem, ale w moim przypadku jest to gnojówka z obornika granulowanego. I na sam koniec ściółkujemy. Nie łamiemy szczypiorów, nie ucinamy szczypiorów, ponieważ te szczypiory je teraz karmią. Obfitości plonu.